Cześć, witajcie. W tych pięknych okolicznościach przyrody przypomniało mi się akurat, że kiedyś, gdy nie było jeszcze tych smartfonów, a żeby zrobić zdjęcie, no to czy nagrać film, trzeba było mieć taki aparat fotograficzny. No wcześniej to, czy ten aparat analogowy, no to można było robić tylko zdjęcia na, na klisze, to były aparaty eee, fotograficzne. Później były te aparaty cyfrowe, no to też można było robić nie tylko zdjęcia, ale filmy, ale często słyszałem, tylko nie rób pod słońce, bo nie wyjdzie. <laughs> No to popatrzcie, ustawiłem się pod słońce, tyle że zasłaniam to słońce swoją osobą, no ale dzięki temu cokolwiek widać, można podziwiać widoki, a w międzyczasie przybliżę Wam kategorię z wywiadu behawioralnego diagnozującego kompetencje wychowawcze autorstwa A. Czeredereckiej. Pierwszą kompetencją wychowawczą jest wykorzystywanie przez rodziców własnych możliwości obiektywnych. Tu mamy trzy te możliwości obiektywne. Jest to zaspokajanie potrzeb bytowych, dysponowanie czasem dla dziecka i stabilność i ciągłość warunków wychowawczych obejmująca zmiany miejsc pracy, zamieszkania, warunków materialnych, zaangażowanie w życie społeczne, więzi rodzinne, patologię psychiczną lub społeczną w środowisku wychowawczym i problemy zdrowotne. Kolejną kompetencją wychowawczą są, jest stymulowanie, w sensie rozwijanie i przekształcanie rozwoju dzieci w poszczególnych obszarach funkcjonowania. I tu mamy te obszary: fizyczny, stan zdrowia i sprawność, poznawczy, emocjonalny. Mamy między innymi zaspokajanie potrzeb bezpieczeństwa, miłości, stymulowanie rozwoju uczuciowości wyższej. Kolejny obszar funkcjonowania to obraz własnej osoby. Mamy na myśli samooceny, wgląd, samodzielność oraz tożsamość. No i y, obszar funkcjonowania społecznego. I tu mamy między innymi zaspokajanie potrzeb, y, potrzeby opieki i oparcia, manipulowanie zachowaniem i postawami dziecka, kształtowanie ról społecznych, w tym mężczyzny, męża, ojca i kobiety, żony, matki, relacji społecznych, w tym w stosunku do drugiego opiekuna i innych członków rodziny, wymiany z otoczeniem dawania i brania, strategii radzenia sobie w trudnych sytuacjach społecznych, postaw, wzorów i norm moralnych i religijnych. To były te y, społeczne obszary funkcjonowania. I teraz trzecia kompetencja, obszary realizowania celów wychowawczych, które decydują o ocenie postaw wychowawczych. Tu mamy zakres akceptacji, zakres swobody, zakres współdziałania, zakres y, przyznawanych praw, czy też poszanowania indywidualności i zakres konsekwencji i jednolitości.
Tutaj jednolitość odnosi się do sytuacji, kiedy rodzice mają więcej niż jedno dziecko i oznacza niefaworyzowanie wybranych dzieci, a traktowanie ich w zależności od indywidualnych potrzeb i możliwości rozwojowych w tym postępowaniu wychowawczym. No i ostatnie, ostatnia kompetencja wychowawcza to kształtowanie kontaktów dziecka z drugim opiekunem. E, tu mamy umożliwianie kontaktów dziecka z drugim opiekunem, korygowanie postawy dziecka wobec drugiego opiekuna, pozostawienie dziecku swobody w okazywaniu uczuć wobec drugiego opiekuna i uwzględnianie oddziaływań wychowawczych drugiego opiekuna i przekazywanie mu informacji o własnych oddziaływaniach. No, to jest, yy, yy, to są kompetencje, to są kategorie z wywiadu behawioralnego diagnozującego kompetencje wychowawcze autorstwa A. Czeredereckiej. Dzisiaj pozostawię je bez komentarza, a odniosę się <laughs> do tego najprawdopodobniej w kolejnych nagraniach. Tymczasem trzymajcie się cieplutko i patrzcie, jaka piękna polska złota jesień. Cześć.